W pierwszej kolejności Turcja dla rodzin z dziećmi ze względu na super infrastrukturę hotelową i cena adekwatna do standardu, więc tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Natomiast my tutaj sprzedajemy w pierwszej kolejności, jeżeli klienci chcą też pozwiedzać, wypocząć, Cypr i Majorka, która jest po prostu dla nas numerem jeden, więc polecamy ten kierunek bardzo.
Jeśli ktoś chciałby nieco zaoszczędzić i myśli o wczasach krajowych, tudzież na własną rękę, czy biura podróży mogą zaoferować jakąś tańszą ofertę, nawet wakacje?
Oczywiście jak najbardziej. E, tutaj, jeżeli chodzi o ofertę lotniczą, to, to najkorzystniej cenowo wychodzi Bułgaria.
Find your story. Bulgaria, a discovery to share.
E, koleżanka właśnie niedawno wróciła z, z wizytacji hotelowej i mamy kilka pewniaków w dobrej cenie. Zdarza nam się też również sprzedawać Polskę, polskie morze na dojazd własny, więc tacy klienci również są.
No właśnie, wczasy z dojazdem własnym, czy takie wczasy jeszcze w tej chwili w ogóle się sprzedają?
Tak, sprzedają się, jest to sporadycznie, natomiast tak jak wspomniałam, polskie morze i Chorwacja, jak również Włochy, Adriatyk się sprzedaje.
A co nowego w tym roku? Jakie kierunki możemy poznać, odkryć?
Egipskie Malediwy, czyli Marsa Matruh. Właśnie mamy klientów w tym, na tym kierunku i przesłali nam wczoraj pozdrowienia. Przepiękne morze, piękny piasek, więc dla osób, które chcą wypocząć w nowym miejscu niekomercyjnym, to polecamy ten kierunek.
Przysłowiowe już firsty czy lasty. Jak to wygląda teraz, a jak wygląda to poza sezonem?
To zależy dla kogo. Dla rodzin z dziećmi polecamy First Minute, ponieważ są, jest bardzo bogata baza hotelowa, są bardzo dobre ceny, a lasty maj, ponieważ jest najkorzystniej cenowo. Lipiec, sierpień, niestety tych lastów brak.
No właśnie, pojawiła się nawet już oferta z myślą o wakacjach dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli za równy rok.
Tak, dokładnie. I mamy sporo klientów, którzy już wybrali oferty na przyszły rok, ponieważ zaliczka jest tylko pięć procent. Stali klienci mają w ramach promocji najtaniej nawet w first minute, czyli do dwudziestego piątego dnia przed wylotem. Może, jeżeli cena spadnie, nie w last minute, mają wyrównanie, więc to jest bardzo fajne. I bezkosztową zmianę bez limitu również.